Widzowie, y, mamy, mam nowego ślimaczka, y, tamtego wypuściłem. Y, ogólnie kto kojarzy, no to niech napisze. Y, I też jest takie pytanie, jak mamy dać naszemu nowemu ślimaczkowi na imię. Codziennie, no będę się starał y, tak mniej więcej codziennie o osiemnastej, no trochę może przed, po. I nie wiem, czy codziennie będę się o różne rzeczy pytał dla naszego ślimaczka. On tutaj ma sałatę, ma trochę mokro. Dobra, e, ja go tutaj... Y, Mamy coś, żeby go przykryć i jeszcze mamy jedno utwardzenie, no bo y, z doświadczenia z poprzedniego ślimaka ja wiem, że nieraz potrafi to podnieść. No, w sumie to ostatnio była podkryw- pokrywka od loda, ale to nigdy nie wiadomo. Y, I napiszcie, jak dać mu y, na imię. To tyle. Na następny raz będę może pytał się o inne rzeczy.